Szanowni Państwo, siedzę sobie na kupie kamieni. Wokół mnie rośnie dużo noszczyka białego, noszczyka różowego, rosną jakieś takie inne krzaczki, rośnie kobylak, jak widzicie, cała apteka. Rośnie rzepik, proszę Państwa, rośnie też wierzba, rośnie ten barszcz Chmielewskiego, ale tutaj mamy specyficzne ziółko, które zainteresuje wszystkich ćpunów. Muszę Wam powiedzieć jedno. Kupujecie marychę, palicie po kryjomu i wprowadzacie się w stan euforii, w stan, no, którego nie powinno być u człowieka. Jak już tak chcecie bardzo w ten stan wejść, zerwijcie to ziółko. Nie powiem wam nazwy, bo jak wam powiem nazwę, to wszystko opylicie, gdzie to tylko rośnie. Ale rośnie to praktycznie wszędzie, nawet pod waszym progiem. Takie dwa listki powodują, że człowiek staje się wesoły, miły, uprzejmy, grzeczny i tak dalej, i tak dalej. Jak to zażywamy, abyśmy się wprowadzili w tak specyficzny i miły stan? Nazwy powiedziałem nie powiem, bo byłbym ścigany zaraz przez policję, prokuraturę i prawo. Ale powiem wam, takie dwa listki. Ja zjem jeden, bo bym był za bardzo wesoły w następnych filmach. Powiem wam, jaki ma smak. No, wpadający taki w miętę, ale zaraz człowiek po zażyciu pierwszych łyków soku zaczyna się śmiać. Jak się zaczyna śmiać, to znaczy, że jest piorunujące wrażenie tego ziółka, o czym mało kto wie. Mało kto wie. Wiedzą to tylko tacy stare zielarze, zielarki i starzy zielarze. Dlatego nie kupujmy świństwa u dealerów. Poszukajmy w naszej przyrodzie, poszukajmy na naszych łąkach, poszukajmy tego, co nam daje natura i co jest dopuszczone prawem. Gdyż wiecie, policja, prokuratura wsadzają za głupiego jednego czy dwa krzaki do więzienia, jak ktoś hoduje na własne potrzeby, chociażby konopie indyjskie. A tutaj rośnie wszystko nam pod rękę, narwać tego, narwać, nasuszyć i później listeczka jednego, drugiego zjadacie. Powiedziałem, jednego zjadłem i już jest dla mnie wystarczające. Już mam humor i tym humorem kończę. Dziękuję bardzo.